O, nasza gitara przepadła. O! Wow! <laughs> Barbie i Barbie!
Kto?
I kto?
O nie, znowu to samo. Dobrze, jak chcecie, nie jesteście Barbie i Barbie, bo jesteście przecież syrenkami. Właśnie, przydałaby mi się wasza pomoc. Magiczna gitara wpadła do jeziora, a bez niej nie ma zabawy na festiwalu wróżek.
Jasne, chętnie pomożemy ją znaleźć.
Naprawdę potrzebujesz gitary, żeby dobrze się bawić na tym festiwalu?
Według mnie będzie fajnie i bez niej.
Hej!
Hej, Stacy!
Kto to Stacy?
Racja, ty też jesteś syrenką. Dobrze, syrenki. Bardzo proszę, możecie popływać i poszukać mojej gitary?
Mamy ci pomóc szukać gitary? Już się robi!
Tak!
Jak tylko dokończymy naszą próbę.
Ćwiczymy przed specjalnym występem syrenek.
Potrzebuję gitary do zabawy.
Do zabawy? Hej, nie chciałabyś zobaczyć naszego występu? Kto wie, może ci się spodoba.
Tak, jasne.